Zaskoczony
Żeby ta kontra się
Mendy.
nie rozwinęła.
Jakobo. No, ważne pierwsze były te minuty, kiedy minęła ta debiutancka trema, choć to tylko Puchar Króla, choć to jeszcze nie La Liga, ale mimo wszystko, kiedy gra się w drugim zespołem, w zespole, no to dostanie takiej szansy, żeby nie popełnić błędu, żeby nie zrobić jakiegoś kiksu, żeby nie zrobić błędu w ustawieniu.
No ale wyzwanie tych
To wszystko są ważne minuty i ten stres schodzący z każdą upływającą minutą tego spotkania.
stoperzy Realu 20 i 21 lat. No to jest przyszłość, tak.
No, aha, przyszłość.
No i duża też odpowiedzialność, bo to na ich barkach też jest ten ciężar dobrego ustawiania się, skracania pola gry, oczywiście podejście pod napastnika, krycia odpowiedniego.
Teraz gdyby dokładniej zagrali do Endricka, to by coś z tego mogło być. Tutaj nie daje Giller Endrick za wygraną, choć ze spokojem, jak widzimy, Tapia.
Mądrzy, mądrzy Tapia, Peruwiańczyk,
Neju się tutaj pokazał do gry.
to jest piłkarz naprawdę, mówię, z numerem 5. Jaki